Przepraszam, że tak w ostatniej chwili. Nic nie szkodzi. Dziękuję. Dobra. Wchodzimy do naszego kochanego. Zadzwońmy sobie dzwonkiem i lecimy. Uuu, inaczej wygląda niż ostatnio. Remont pewnie zrobili. Gdzie jest dziecko? Musimy poszukać dziecka. Pewnie śpi na górze, co nie? Ale pobojowisko trzeba będzie posprzątać. Ej, czekaj. Co jest? Co tu chodzi? Ej, dziecko! Co to? Co to za demon? Ej, ałaj, kurde. Dobra, nie wiem, ej. Dobra, chodźmy za tym białym królikiem. Gdzie on podąża w ogóle? Wychodzi z mieszkania? Dobra, chodźmy za nim. What the fuck? Tutaj, tutaj. Do windy? Chodźmy. Dzień dobry. Gdzie jedziemy? Dobra, zamknijmy windę. Gdzie jedziemy, króliku? Co tu się w ogóle dzieje? Wytłumacz mi, halo. Siema widzowie, witam was w drugim filmie z serii The Yellow Baby. Ostatni odcinek wbiliście trzy łapki w górę, więc zabrałem się od razu za nagrywanie drugiego odcinka właśnie z tej oto gierki. Jeżeli wam się ten odcinek spodoba, to na pięć łapek w górę nagram trzeci odcinek z The, z The Yellow Baby. Więc już nie przedłużam i zapraszam. Gdzie my jedziemy? Możesz mi to wytłumaczyć? O Jezus, nie. Co to jest? Co to jest? Ej, co tu się dzieje? Co się dzieje? Halo, ej, szwankuje winda, ej, ej! What the fuck? Dobra, o Jezus, musimy wyjść za windę. Dobra, udało się. Halo, lewa, prawa, lewa, dobra, jesteś, ej. Nie, nie, dawaj tego. Nie, proszę, nie. Dawaj tego, dawaj tego. Kró- potrzebuję iść za królikiem. Dawaj tego klucza. Ej, ty młody, kurde, dawaj klucza. Gdzie on jest? Gdzie on polazł? Tu, dawaj klucza. Jezus. Bararari-rararara. O! Co to jest? Naciśnij. O kurde. Zbadaj tajne przejście. Kucnij, dobra, idziemy. Co to jest za straszne miejsce? Którędy my idziemy w ogóle? Może znajdziemy w końcu to dziecko. Dobra. Muszę się przebić. Czym mogę się przebić? Zgadnij tajne przejście. Zbadaj daj, tajne przejście. Może śrubokrętem? Nie. Hmm. Młotek. Młotek. Bum, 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 bum. Oj, upuściliśmy młotek. Trzy. Oj, mamy, mamy. Raz, dwa, trzy. Dobra, przeszliśmy. Idziemy dalej. Co to jest? What the fuck? Co to za dziwny znak? Idziemy do tego. Podchodzimy, dawajcie widzowie. O! A! Posłuchaj nagrania. Posłuchaj, puśćmy. I czemu my wzięliśmy płytę? Mamy posłuchać nagrania, no to... Halo?
Płacz, dziecko, tyle złego mi zrobiłeś. Co to w ogóle za oko? Dobra, idziemy do królika. Dawajcie. Przeszliśmy. Dobra, do windy. Prędko do windy. Prędko do windy. Dawajcie, zamawiajcie piętro. Cholera, nie ma prądu. Kurde. Wejdźmy do losowego. Nie, zamknięte. O, możemy przejść schodami chyba. O, dziecko. Halo, puk, puk. Co ty robisz? Nie, nie, proszę. O Jezus! Uuu, nie, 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 nie. Jezus, Jezus, a tak słodko się bawiło. Dobra, cholera, nie ma prądu. No nie, co mamy? Elektrownia! Przecież tu nie było elektrowni. Nie, mam paranoję chyba, nie wiem, co się dzieje. Dobra, elektrownia. Zbadaj skrzynkę bezpieczeństwa, tu jakiś kod, cztery trzy. Dobra, skrzynka bezpieczeństwa. Mamy wa- O Jezus, zepsułem coś. Uważaj. Potrzebujemy dwóch baterii. Tutaj, żeby odpalić. Tu wsadzamy jedną, nie. Potrzebujemy znaleźć dwóch pałek zasilania. Może tu. O, mamy jedną. Mamy? Dobra. Wkładamy czerwoną. Bum. Mamy połowę. Gdzie jest różowa? Hmm. Gdzie może być różowa? Co to? Potrzebujemy kod. Pamiętam, że było cztery trzy. I musimy znaleźć dalszy kod. Dobra, to, to zaraz zajmiemy się tym. Może w szafce. Tu jakiś pionek tylko. Tutaj jakieś monety niepotrzebne. Tutaj McDonald's. siedemnaście, dobra, mamy kod. siedemnaście, jeden, siedem. Dobra. Czy tu będą różowe pałki? Nie. Dobra, może zostawmy. Zostawmy to otwarte, bo nigdy nie wiadomo. Monety. Moneta została już włożona. Ha! Trzeba jedną monetę. Potrzebujemy C dwa. O! Dobra, mamy to. Mamy to. Wszystko, wszystko się ułożyło, dobra. Idziemy wrzucić teraz do różowej i pojedziemy w końcu tą windą. O! Nie pozwól dziecku kraść bezpieczników. Jezus Maria. O Jezu, znowu to rozwaliłem. Kurde, co ja robię? Znowu ukradł, dobra. Musimy być spokojni. Ty siedź tu i nie kradnij. Bo kradnięcie to pierwszy stopień do piekła. No i zabrał drugie. Wiem, wrzucę cię do tego. Tu cię wrzucę. Poleciał, dobra. Dobra, dobra, na razie nie ma dziecka. Szybko kupujemy jedną tą C I dwa. C dwa. Szybko wypadaj i musimy włączyć prąd w całym budynku. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko. Mamy to. Zamykamy, zamykamy. Pociągnij wajchę. Dobra. Winda zasilona, dobra. Chyba uciekniemy z tego miejsca. Szybko, oj, nie, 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 nie. Szybko. Ty, młody, wystarczająco złego mi zrobiłeś. Chodźcie do windy, szybko. Szybko. Ty, młody, nie, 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 nie. Gdzie winda? Gdzie winda? Wzywaj windę, wzywaj windę, wzywaj windę. Dobra, damy radę. Nie, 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 dziecko nas goni. Nie, nie, do piersi, nie, młody. Co to jest? Przestań, nie mogę. Gdzie ja muszę? A, nie!